Nowy basen, który niestety trochę krzywo się postawił, trzeba go trochę sprostować, ale już woda jest w środku, więc musimy zrobić transfuzję wody do starego basenu, poprawić nasz basen i znowu transfuzję w tę stronę. Zobaczymy w praktyce, jak to się wszystko będzie lepiło. Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym odcinku Warsztatu Seby. Tak, tylko tytułem uzupełnienia tego, co widzieliście przed chwilą na początku, hmm, powiem tyle, że po prostu wymieniliśmy basen z okrągłego na prostokątny i z rozporowego na taki jakiś tam, na dole będzie napis, teraz uciekło mi słowo. W każdym razie chodzi o to, że gdy rozkładałem ten basen solo, po złożeniu tego basenu przeze mnie okazało się, że nie jest on dokładnie mm, tak jak chciałem, a wyszło to już po nalaniu wody. Więc stwierdziłem, że nagram krótki filmik i pokażę Wam, jak ja sobie poradziłem z faktem, jak przestawić nieco basen w momencie, gdy już jest napełniony wodą. W tym celu dobrze jest mieć zapasowy jakiś stary basenik, do którego można tą wodę na chwilę zlać w taki sposób, aby potem można było ją z powrotem z tamtego basenu przelać do naszego właściwego. I to jest tak naprawdę cała filozofia, no ale pokazuję, może się komuś przyda ta wiedza. I tyle. Jeżeli się komuś filmik spodobał, zostawcie tradycyjnie łapkę w górę. Zapraszam też do subskrypcji kanału. Ja się będę z Wami żegnał. To tyle na tę chwilę. Pozdrawiam. Cześć.